Cześć, tutaj Tomek Delimat, witam na kanale 13 Runda. Za nami gorący czas ogłoszeń. W ciągu ostatnich kilkudziesięciu godzin odbyły się dwie duże konferencje prasowe oficjalnie anonsujące pojedynki na szczycie wagi ciężkiej i dziś ode mnie kilka słów komentarza właśnie na ten temat. Mamy wreszcie termin walki Tyson Fury Oleksandr Usyk. Wiem, że jeśli chodzi o dojście tego starcia do skutku, panuje duży sceptycyzm i trudno się dziwić, bo nieustannie odsuwa się ono w czasie. Teraz po raz pierwszy jest jednak oficjalna data i jeśli już nic się nie wydarzy, to świadkami walki o wszystkie pasy mistrza świata wagi ciężkiej będziemy 17 lutego. Dostaliśmy też niespodziewany prezent pod choinkę. Właściwie w kilkanaście dni zmontowano gwiazdorsko obsadzoną galę w Arabii Saudyjskiej, która odbędzie się 23 grudnia. Tam głównymi wydarzeniami będą pojedynki Deontaya Wildera z Josephem Parkerem i Anthony'ego Joshua z Otto Wallinem. Oprócz tego zobaczymy starcie Daniel Dubois, Jarrell Miller. Bronić mistrzowskich pasów będą Dmitri Bivol i Jay Opetaia, a kolejne występy zanotują też Filip Hrgović, Asłambek Mahmudow i Frank Sanchez. I może właśnie od tej grudniowej gali zacznijmy, bo została wcześniej ogłoszona i wcześniej się też odbędzie. Na wstępie warto podkreślić, że jest niespotykane, by takie wydarzenie zorganizować w takiej ciszy i w takim tempie. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że w boksie towarzyszą nam długie miesiące spekulacji, tutaj natomiast wszystko wyrosło dosłownie jak spod ziemi. Od pierwszych sygnałów do oficjalnej konferencji prasowej minęło kilka dni. Na tejże konferencji pojawiła się cała plejada bokserskich gwiazd i już za miesiąc z małym haczykiem zobaczymy galę z 8 walkami wartymi obejrzenia. Dziś nie będę jakoś szczegółowo analizował każdego zestawienia, na to przyjdzie czas w zapowiedzi tuż przed, ale tak krótko opiszę to, czego możemy się spodziewać. Nie wiadomo na razie, jak to będzie z kolejnością, ale dwiema głównymi walkami będą występy Deontaya Wildera i Anthony'ego Joshua. I choć obaj będą faworytami, to ani Parkera, ani Wallina absolutnie bym nie skreślał. Przewagą Parkera nad Wilderem jest bez wątpienia jego aktywność, bo w samym tylko 2023 roku Nowozelandczyk wyjdzie do ringu już po raz czwarty, podczas gdy Bronze Bomber w ciągu ostatnich 25 miesięcy spędził między linami niespełna 3 minuty. Po dopełnieniu trylogii z Tysonem Furym stoczył tylko ten króciutki pojedynek z Robertem Heleniusem i to by było na tyle. To, że tam pod strzechą się Wilderowi już dawno poprzewracało, to wiemy nie od dziś i kolejne jego wypowiedzi to potwierdzają. Nie wiemy za bardzo, w jakiej jest formie sportowej. Mówi się w każdym razie, że z biegiem czasu traci się szybkość czy refleks, ale siła pozostaje najdłużej, a nikomu nie trzeba chyba tłumaczyć, jaką siłą dysponuje Amerykanin. Joseph Parker miewał już w swojej karierze momenty, w których wydawało się, że zaczyna mu brakować serca do boksu, ale ostatnio znów wydaje się bardzo zmotywowany i dlatego moim zdaniem może temu Wilderowi sprawić naprawdę dużo problemów. W ostatniej walce z Simonem Keanem przekonaliśmy się, że wciąż potrafi mocno uderzyć. Wcześniej przez lata dał się natomiast poznać jako bardzo dobry technik i myślę, że będzie w stanie wygrywać z Wilderem rundy. Pytanie jednak, ile tych rund wytrzyma i czy w końcu ta prawa ręka Bronze Bombera nie ułoży go do snu.
Parker ma twardą szczękę, ale rok temu pierwszy raz w karierze przegrał przed czasem, gdy znokautował go Joe Joyce. Da się więc trafić go tak, by już nie powstał, a przecież nikt nie nokautuje tak jak Wilder. Właśnie na Wildera zatem stawiam i być może będzie to preludium do tej wyczekiwanej latami walki z Anthonym Joshuą, no ale najpierw AJ musi się oczywiście uporać z Otto Wallinem. Po tych dwóch porażkach z Usykiem notowania Joshuy bardzo mocno poszły w dół, a dwie tegoroczne walki bynajmniej nie zmieniły tego trendu, bo choć z Franklinem i Heleniusem Brytyjczyk wygrywał, to jednak robił to w zupełnie nieprzekonującym stylu. I właśnie teraz stanie przed naprawdę poważnym wyzwaniem, bo Wallin wydaje mi się pięściarzem wciąż niedocenianym, tymczasem bez wątpienia należy do światowego top 15 wagi ciężkiej i puka do pierwszej dziesiątki. Jedyną porażką w karierze Szweda jest ta punktowa z Tysonem Furym, którą z innym sędzią ringowym mógłby wygrać, bo Fury miał tam w okolicach oka tak głębokie rozcięcie, że w każdej chwili mógł zostać poddany. Najcenniejsze zwycięstwo odniósł natomiast we wrześniu, gdy będąc stroną B wypunktował byłego mistrza kategorii junior ciężkiej Murata Gasijewa. Anthony Joshua na pewno musi zaboksować znacznie lepiej niż w dwóch poprzednich pojedynkach. Jeśli będzie tak zachowawczy jak z Franklinem i Heleniusem, to prawdopodobnie po prostu przegra, bo Wallin to półka wyżej niż ci wymienieni zawodnicy. Szwed ma twardą szczękę, jest w swoim boksie bardzo konsekwentny i jestem przekonany, że wyjdzie po zwycięstwo. I o ile Joshua nawet w wersji z rewanżu z Usykiem pokonałby go, nie mówiąc już o wersji z tych mistrzowskich lat, o tyle jego ostatnia dyspozycja sprawia, że nie jest dla mnie murowanym faworytem. Z jego perspektywy na pewno lepiej, że zmierzy się z rywalem bazującym bardziej na technice niż z kimś, kto poszedłby do przodu i od razu narzucił presję, jak na przykład choćby Martin Bakole. Tak czy inaczej przed nim trudne zadanie, no a w interesie fanów boksu jest to, żeby ani on, ani Wilder nie nawalił, bo ustawienie obu zawodników w sąsiadujących walkach na jednej gali ewidentnie jest podkładką pod to, by w przyszłym roku zorganizować w Arabii Saudyjskiej ich bezpośrednie starcie. Pojedynkiem, który może skraść na tej grudniowej gali show, jest starcie Daniela Dubois z Jarrellem Millerem. Już wiemy, że o Millerze na pewno będzie głośno za sprawą konferencji prasowych, bo Big Baby w trash talkingu czuje się jak ryba w wodzie i w środę dał tego kolejne potwierdzenie. Zagadką jest natomiast to, co może wydarzyć się w ringu i ta zagadka wiąże się dla mnie głównie ze słabościami obu pięściarzy. Pytanie zatem, który z nich skuteczniej będzie w stanie te słabości przezwyciężyć. Jarrell Miller swego czasu był jedną z czołowych postaci wagi ciężkiej, jednak przed walką z Anthonym Joshuą został złapany na całym laboratorium zakazanych substancji i od tamtej pory mało kto traktuje go już poważnie, tym bardziej, że wpadki się powtarzały. Zapewne w dużej mierze dzięki swojej medialności wciąż kręci się wokół tego dużego boksu. Dla mnie jego forma pozostaje jednak kompletną niewiadomą, bo ostatnio walczy głównie z mało znanymi rywalami i nawet na ich tle nie wygląda imponująco. Daniel Dubois jest natomiast stosunkowo świeżo po porażce w mistrzowskiej walce z Oleksandrem Usykiem, po której sporo dyskutuje się na temat jego psychiki, bo był to już drugi raz w karierze, gdy w zasadzie się poddał, dając się wyliczyć przez sędziego. Kto jak kto, ale akurat Jarrell Miller na pewno będzie chciał wykorzystać wszelkie słabości mentalne Dubois. Od pierwszej konferencji widać, że próbuje wejść mu do głowy i stłamsić i to samo zapewne będzie działo się w ringu. Choć zatem uważam, że wyższymi umiejętnościami czysto bokserskimi dysponuje Dubois, to szanse w walce oceniam mniej więcej porówno.
W Arabii Saudyjskiej zobaczymy też trzech innych czołowych przedstawicieli wagi ciężkiej, Filipa Hrgowicza, Arsłanbeka Machmudowa i Franka Sancheza, jednak nazwiska ich rywali pozostawiają sporo do życzenia. Za prawdziwy kryminał uważam dobór rywala dla Hrgowicza, który zmierzy się z Markiem Demorim. I choć rekord Australijczyka na papierze wygląda dobrze, to został on zbudowany nawet nie na przeciętniakach, tylko po prostu na absolutnych boomach. Wystarczy zresztą zobaczyć, z kim się on ostatnio mierzył, jakie serie porażek mieli ci tak zwani przeciwnicy i można po tym tylko złapać się za głowę. Gdy Demori raz w życiu wyszedł do poważnego rywala, był to David Haye, to został dosłownie zmieciony z powierzchni ziemi i można było niepokoić się o jego zdrowie. Teraz ma już natomiast 41 lat i zupełnie serio obawiam się tego, że może się wydarzyć jakaś tragedia. Mam jeszcze odrobinę nadziei, że organizatorzy się zreflektują i wystawią naprzeciw Hrgowicza kogoś choć trochę lepszego, a jeśli nie, to że Demoriemu po prostu nie stanie się krzywda. Na gali Fury Ngannou niepoważnego rywala miał Arsłanbek Machmudow, teraz poprzeczka powędruje natomiast w górę, bo naprzeciw Rosjanina stanie Agit Kabayel. Niemiec jest niepokonany, był mistrzem Europy, ale poza kompletnie nieprzygotowanym tamtego dnia Derekiem Chisorą nie ma w rekordzie żadnego ciekawego nazwiska i od dawna twierdzę, że potknie się na pierwszej realnej przeszkodzie. Myślę zatem, że to potknięcie nastąpi właśnie teraz, bo choć Machmudow jest w swoim boksie surowy, to jednak jego siła musi robić wielkie wrażenie i moim zdaniem ta siła przewróci też Kabayela. No i wreszcie Frank Sanchez, czyli zawodnik z czołówki światowej wagi ciężkiej, który jednak poza Efe Ajagbą wciąż dostaje niegodnych rywali. I teraz mamy do czynienia z podobną sytuacją, bo Kubańczyk zmierzy się z Juniorem Fa. Nowozelandczyk swego czasu napsuł trochę krwi swojemu rodakowi Josephowi Parkerowi, co jednak wynikało głównie ze słabej dyspozycji Parkera. Nie tak dawno został natomiast znokautowany w pierwszej rundzie przez będącego bokserskim rozbitkiem Lucasa Browna. Fa ma świetne warunki fizyczne i będzie zapewne starał się je wykorzystać głównie do klinczowania, tak by utrudnić Sanchezowi rozwinięcie skrzydeł. Myślę jednak, że na niewiele się to zda i zostanie znokautowany. A potem naprawdę najwyższy już czas dla Sancheza na walki z czołówką. Na dokładkę podczas gali 23 grudnia zobaczymy też obrony pasów mistrzowskich w wykonaniu czempionów wagi junior ciężkiej i półciężkiej. Powinny to być jednak obrony stosunkowo proste. Jay Opetaia kapitalnie zaprezentował się ostatnio w boju z Jordanem Thompsonem, a teraz mówiło się, że może zmierzyć się na przykład z Richardem Riakporem czy Sergiejem Kowaliowem. Ostatecznie naprzeciw niego stanie jednak Ellis Zorro. Brytyjczyk jest niepokonany i może być odrobinę groźniejszy niż Thompson. Typuję jednak, że zobaczymy kolejny popis Opetai i jego efektowne zwycięstwo. Z kolei Dmitrij Biwoł, pogromca samego Canelo Alvareza, zmierzy się z Lindonem Arturem. I oczywiście lepiej, żeby Rosjanin stoczył taką walkę, niż żeby w tym roku miał nie wystąpić w ogóle. Wszyscy czekamy jednak na jego starcie marzeń z Arturem Beterbijewem i oby teraz to była już tylko ostatnia rozgrzewka. Początkowo 23 grudnia miało dojść do walki Tyson Fury Oleksandr Usyk, jednak przez to, jak trudną przeprawę Fury przeszedł w październiku z Francisem Ngannou, wszystko opóźni się o 2 miesiące.
Tak jak już wielokrotnie mówiłem, w dojście tej walki do skutku uwierzę dopiero, gdy obaj pięściarze znajdą się już w ringu, bo z kimś tak niestabilnym jak Fury do ostatniej chwili nic nie wiadomo. Na czwartkowej konferencji prasowej król Cyganów tylko podkręcił te spekulacje, że nie wszystko u niego w głowie w porządku, bo wydawał się jakiś wyjątkowo nerwowy. Podczas face to face był agresywny i próbował sprowokować Usyka. Ukrainiec jak zwykle zachował natomiast klasę i wydaje się, że tą wojnę mentalną wygrał do wiwatu. W miarę upływu czasu nabieram jednak przekonania, że jeśli już faktycznie wybrzmi ten pierwszy gong, to te wszystkie frustracje zostaną nam wynagrodzone i dostaniemy naprawdę dobrą i emocjonującą walkę. Fury gorzej niż z Ngannou już nie zaboksuje, bo gorzej się chyba nie da. Miejmy też na uwadze fakt, że Usyk będzie walczył zupełnie inaczej niż Kameruńczyk. On swojej szansy będzie szukał nie w sile, ale w bajecznej technice. Jeśli Tyson Fury ma jeszcze w sobie sportową złość, to powinien maksymalnie zaangażować się w przygotowania, tak by zmazać tę ostatnią plamę. Nie wypada zresztą po prostu, by do pierwszej od tak wielu lat walki o niekwestionowane Mistrzostwo Świata wagi ciężkiej któryś z jej uczestników miał wyjść nieprzygotowany. Wierzę zatem, że poziom sportowy będzie godny rangi wydarzenia. O starciu Fury Usyk tyle już powiedziałem i tyle jeszcze powiem, że teraz nie będę się nad nim szczególnie rozwodził. Chciałem tylko wspomnieć, że mamy datę, odbyła się konferencja prasowa, więc pod kątem formalnym wszystko jest załatwione. Nam zaś pozostaje tylko czekać i mieć nadzieję, że tym razem nic się już nie wysypie. Mamy zatem za sobą czas ogłoszeń, czas konferencji i świadomość, że w ciągu najbliższych 3 miesięcy powinniśmy zobaczyć w akcji całą ścisłą czołówkę wagi ciężkiej. Te wszystkie wydarzenia medialne muszą się oczywiście odbywać i długimi momentami budzą niesmak. Można jednak wiele wybaczyć, jeśli później jest to wynagradzane wysokim poziomem sportowym. Na to więc liczę w przypadku grudniowej mega gali, a przede wszystkim mega walki Fury kontra Usyk.